Cześć, ja jestem Alan i chciałbym Was zaprosić na me włości. Wszystko, co możecie zobaczyć, jest po to, żeby ułatwić Wam życie. Mamy wózki elektryczne, które mają dobrze sprawować się w tak zwanym terenie, w mieście, natomiast nie schowasz ich do bagażnika. Więc wyszliśmy naprzeciw oczekiwaniom i mamy wózki na absolutnie każdą okazję. Mniejsze, większe, do transportu i tak dalej. A tutaj, proszę Państwa, mamy przykład wózków, które możecie Państwo zabrać ze sobą absolutnie wszędzie. Do samochodu, do bagażnika zmieści się bez najmniejszego problemu. Możecie je nawet zabrać ze sobą samolotem. Więc jeśli wybieracie się w jakąkolwiek podróż, wózek elektryczny E W A B Z Excel X dwadzieścia Airlight. Wózek Alabama na przykład to jest taki wózek elektryczny, który jest turbo wygodny i bardzo dobrze jeździ się nim po chodniku albo na przykład po jakimś takim terenie. Jak widzicie, ten wózek bez problemu wjedzie tam, gdzie trzeba. Natomiast ma jedną wadę. Do bagażnika to, mój przyjacielu, on się na pewno nie zmieści. Tyle sprzętu już przetestowaliśmy po to, żebyście wy wiedzieli, jaki sprzęt jest w waszym konkretnym przypadku najlepszy. Oczywiście możecie zobaczyć nasze filmiki na Facebooku, na TikToku, ale również na YouTubie. Więc jeśli zastanawiasz się, jaki sprzęt chciałbyś wybrać, to nasz kanał na YouTubie będzie najlepszym rozwiązaniem.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą. Podmiot odpowiedzialny ORTLIFE Spółka z o o.